Tutaj jest
O, Państwo zobaczą.
Jest.
No, jest. Jest, jesteśmy w salonie, proszę Państwa. W salonie jesteśmy. W salonie. Wesoła. Salon Wesoła. Państwo zobaczą.
Pan się uspokoi. Z tą, z tą, z tą, z tą trądziarką.
A co taka rodzina? Taka
Salon Wesoła, Państwo zobaczą.
Fredro. Proszę, proszę, on nawet był hrabią. Aleksander, teraz to młodzież nawet w ogóle nie wie, kto to jest Fredro. No.
Nie, trzynastą księgę może czytać.
Trzynastą?
Piękne kwiaty prawdziwe. Piękne kwiaty prawdziwe.
Choćbyś ją przeklął w rozpaczu, że jest okrutna i zła.
Miłość ci wszystko wybaczy, wybaczy.
Wszystkie moje wnuki, wnuki są blondynkami. Niebieskookie i wszystkie mają.
No mówię ci, że ja mam dobrego nosa, wiesz.
Kulturalnie i fajnie.
Kultura, kulturalnie i, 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 i czuj się jak w salonie.
Bardzo fajnie. O.
I jeszcze ta wystawa tu jest, taka ładna. W, foyer, W, foyer. No, także tu o fundacji mamy. Ładny domek, nie? I patrz, taki ładny kominek jest.
Super te, to biurko no.
I to biurko. I co ci to biurko przypomina?
Oj, co mi przypomina.
Tak?
No takie te wszystkie stare, dobre umeblowanie.
<laughs> Tak. Jakie? Takie dworskie.
Dworskie takie.
No.
Że mógłby Fredro usiąść tutaj i pisać.
Mhm. No możesz usiąść. <laughs> Ale ta wystawa jest bardzo pocieszna. Przecież tutaj każdy element to jest ciekawy. O, z tym księdzem uchem strzyże, głową kręci i to pachnie i t p. Piękne naprawdę to już. Porażające. Ci się podoba tutaj? Bardzo ładnie. Także proszę Państwa, to pan Gargamel piękny. No, także trzymaj się.